Dziękuję bardzo, panie marszałku, pani minister, Wysoka Izbo. Projekt ustawy zmieniającej ustawę o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej dziewiątego maja był rozpatrywany przez połączone Komisje Samorządu Terytorialnego i Rozwoju Regionalnego oraz Komisję Polityki Społecznej i Rodziny, które to komisje powołały do rozpatrzenia projektu ustawy podkomisję nadzwyczajną. Ona obradowała w dniach dziewiątego i czternastego maja, przedstawiając komisjom, połączonym komisjom swoje sprawozdanie zawierające się w dwóch artykułach, a zmieniające ustawę o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej z dziewiątego czerwca dwa tysiące jedenastego roku w jednym tylko jej fragmencie. Ustawa o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej przewidywała określone i przewiduje określone zadania we wspieraniu rodziny, systemie pieczy zastępczej, także adopcji dla różnych jednostek samorządu terytorialnego. I tak, całość zadania związanego z pieczą zastępczą przypada powiatom. Różne formy tej pieczy przybiera piecza na co dzień, są to i rodzinne, i instytucjonalne, prowadzone przez samorządy, więc publiczne, oraz prowadzone przez niepubliczne organizacje pozarządowe. Wszystkie one stanowią dobro, czy stanowią miejsce, w którym w dobry sposób staramy się objąć opieką dzieci, które pozbawione są pieczy swoich rodziców biologicznych. Ustawa, którą zmieniamy, przewidywała, że tworzenie na terenie innego powiatu rodzin zastępczych, zawodowych i publicznych rodzinnych domów dziecka jest możliwe pod warunkiem zawarcia między starostami odpowiedniej umowy. Dzisiaj rozszerzamy katalog tych instytucji i tych rodzin, form rodzinnych form pieczy zastępczej o wszystkie istniejące na terenie kraju, więc zarówno różnego rodzaju formy pieczy rodzinnej, jak i wszystkiego rodzaju systemy pieczy, instytucje, które zajmują się wychowaniem dziecka, bez względu na to, czy są one publiczne, czy niepubliczne. Starosta powiatu, który chce wykonywać to zadanie na terenie innego powiatu, może to robić pod warunkiem zawarcia ze starostą miejscowym porozumienia. W ten sposób, zmieniając ustawę, jesteśmy przekonani, że nie miejsce, w którym wykonuje się to zadanie, a jakość pieczy będzie obejmowała we właściwy sposób dzieci. Ustawa na którą czekały nie tylko organizacje pozarządowe, także jednostki samorządu terytorialnego, w szczególności powiaty. W artykule drugim zaznaczono, że ustawa wejdzie w życie w siedem dni po jej ogłoszeniu. Chcę powiedzieć, że połączone komisje jednomyślnie przyjęły ten projekt ustawy i z taką rekomendacją przedkładamy go Wysokiej Izbie. Bardzo dziękuję.